Zapraszam Państwa na relację z targów transportu, spedycji i logistyki w ośrodku Expo Silesia w Sosnowcu. Widzimy tutaj prezentację dwóch grup firm skupionych wokół transportu drogowego i transportu kolejowego. Te dwie gałęzie transportu w Polsce rywalizują ze sobą. Z jednej strony niedoszacowany, niedowartościowany transport kolejowy, z drugiej strony transport drogowy z problemami, o których wszyscy Państwo wiedzą. Zapraszam na relację, gdzie przyjrzymy się tym problemom, przyjrzymy się także najciekawszym ekspozycjom na tych targach właśnie w Sosnowcu. Panie prezesie, czy przewóz kolejowy towarów może być alternatywą dla przewozów drogowych? Czy ta alternatywa, bardziej ekologiczna, ma szansę także, jeżeli chodzi o realia ekonomiczne?
W chwili obecnej wykonujemy już takie przewozy, a w dalszym ciągu rozwijamy ofertę pod takim kątem, tak aby nasz klient mógł nam zlecać towary i nie myśleć, nie zastanawiać się nad swoją logistyką, czy to będzie logistyka kolejowa, czy też logistyka samochodowa.
Czy uważa pan, że przyszłość należy, no oczywiście e, pozwólmy fantazji działać, e, raczej do kolejnictwa, czy raczej do przewozów drogowych?
W tym momencie, jeżeli chodzi o przewozy cargo, biorąc pod uwagę, że infrastruktura naszego kraju w chwili obecnej jest bardzo przeciążona, jeżeli chodzi o drogi i prawdopodobnie w najbliższych latach nie będzie, to biorąc pod uwagę ekologię, jak i szybkość przekazywania towarów, to zdecydowanie transport kolejowy.
No właśnie, to dlaczego o tym się poważnie w Polsce nie rozmawia? Bo moim zdaniem to jest przecież realna alternatywa, to są realne pieniądze dla właśnie przewozów towarowych.
Rozmawia się, natomiast no niestety przesuwa się te środki bliżej nieokreśloną przyszłość, jeżeli chodzi o pieniądze na infrastrukturę kolejową, a
Czyli działanie lobby drogowego, tych wszystkich firm, które budują autostrady. No, tak lukratywne kontrakty.
trudno mi to nazwać, to jest w tym momencie bardziej polityka kraju, który może wybiera bardziej w chwili obecnej to, co jest potrzebne bezpośrednio obywatelowi. Nie ma takich towarów, które by się nie dało przewieźć koleją, jest tylko kwestia ponoszonych kosztów i umiejętnie zbudowanego łańcucha dystrybucji i na tym też pracujemy.
No na przykład surowce. Tego raczej samochodami nie da się przewozić. Towary masowe.
Tak, dokładnie, ale natomiast w chwili obecnej mamy też wypracowane już pewne propozycje dla naszych klientów, gdzie będziemy również świadczyć usługi nie tylko w zakresie przewozów całopociągów, jak również grup wagonowych i pojedynczych wagonów.
Targi Transportu, Spedycji i Logistyki Silesia T S L Expo to przede wszystkim integracja środowiska związanego z logistyką i właśnie ze szczególnym uwzględnieniem transportu kolejowego. Na targach można zobaczyć ofertę liderów branży transportu, spedycji i logistyki. Są to firmy P K P Cargo, P K P L H S, P K P Informatyka. Mamy również prezentację kraju partnerskiego Republiki Czeskiej, a także prezentację firm członków Polskiej Izby Producentów i Usług na Rzecz Kolei z Bydgoszczy. Wśród imprez towarzyszących można znaleźć dla siebie między innymi zawody na najlepszego kierowcę wózka widłowego, zawody Forklift Cup. Podczas targów odbędzie się również konkurs na kierowcę mistrza kierownicy organizowany przez Centrum Edukacji Zawodowej Cargo oraz giełdę używanych wózków widłowych.
Na targach logistycznych nie mogło zabraknąć rozmowy z firmą, która sprzedaje wózki widłowe. Państwo są poważnym partnerem firm logistycznych, bo wy dostarczacie im wózków, którymi się załadowuje towary do samochodów, do pociągów. Jaki to jest rynek dzisiaj?
Rynek logistyki już od dłuższego czasu przede wszystkim zwyżkuje. To znaczy, że coraz więcej firm wysyła usługę dystrybucji i komisjonowania własnych produktów do zewnętrznych firm logistycznych. Oczywiście jeśli chodzi o ilość zainteresowanych firm, ten rynek rośnie, ale jeśli chodzi o konkurencję, oczywiście jest ona coraz większa, a co za tym idzie, ceny są coraz niższe.
Większą ilość wózków dostarczacie dla firm, które zajmują się transportem kolejowym czy drogowym.
No tutaj w tym ujęciu muszę powiedzieć, że zdecydowanie więcej do firm, które zajmuje się, zajmują się transportem drogowym niż do kolejowym.
A co dzisiaj powinien mieć nowoczesny wózek widłowy?
Ha, do czego ma być przeznaczony?
No na pewno musi być ekonomiczny, to od razu pan powie, że musi być na gaz i tak dalej.
<laughs> Tak, oczywiście, wspaniała uwaga. Jeśli chodzi o wózki elektryczne, to przede wszystkim niska konsumpcja energii.
Co jeszcze poza tą ekonomiką użytkowania?
Rzecz jasna, ergonomia. Operator, kiedyś jeszcze piętnaście lat temu, kiedy zaczynałem pracować w wózkach widłowych, uśmiechem traktowałem ergonomię i miejsce pracy operatora. Dzisiaj wiem, że po piętnastu latach pracy operatorzy mają kłopoty ze zdrowiem, z kręgosłupem. Ergonomia to dopasowanie do naszych naturalnych odruchów i budowy ciała. I to jest bardzo ważne z punktu widzenia operatora, a my...
Czyli wózki przy, bardziej przypominają samochody.
Tak, świetne, świetne porównanie. Bardzo często używam tego porównania, że wózki są skonstruowane tak, aby były zbliżone maksymalnie do samochodu, bo przecież w samochodzie mamy naturalne odruchy.
A ile kosztuje dziś dobry wózek widłowy?
<laughs> Nasi klienci mówią, potrzebuję dobre i tanie, a ja pytam, dlaczego dwa?
Albo dobry, albo tani. Trzeba mieć świadomość. No, za dobry wózek widłowy trzeba zapłacić spalinowy, taki z napędem gazowym, standardowy o udźwigu około tysiąc sześćset kilogramów. Myślę, że trzeba zapłacić około siedemnastu tysięcy euro.
Panie pośle, tu na targach logistycznych słyszymy jeden lament podmiotów wystawiających się, że generalnie transporty kolejowe są niedoceniane, że generalnie te transporty są w odwrocie i że w stosunku do innych krajów, także Unii Europejskiej, my tutaj mamy poważne problemy,
No, po, pier- po pierwsze tak, to też jest problem starych krajów Unii Europejskiej, w której kolejne różnego rodzaju kolorowe księgi nie osiągnęły tego stanu. Po drugie, my mamy w dalszym ciągu wysoki pozornie udział kolei w przewozach towarowych, ale on się bierze z tego, że my nie mamy w ogóle żeglugi śródziemnej, co powoduje wodnej, co powoduje śródlądowej, co powoduje, że no, mamy te kilkanaście procent jeszcze na kolei, ale niebezpieczne jest tempo. Pamiętajmy w końcu o, o stanie infrastruktury, nie tylko już o jej jakości. Jeśli popatrzymy na wywóz surowców skalnych do procesów inwestycyjnych z Dolnego Śląska, to wiemy, co jest limitem. Stan infrastruktury kolejowej. No i mamy też takie kwiatki, że w ostatnich dwóch latach nasiliła się zaskakująca tendencja, że znaczna część dostaw tłucznia na inwestycje kolejowe jest realizowana trakcją drogową. No i a więc, a więc nie tylko inspekcja, nie tylko wypadki drogowe, nie tylko, a mamy nowe zjawisko, mówimy też o emisji do atmosfery.
co podraża jego koszty.
Skoro więc z głównym udziałem motoryzacji udział transportu w, w emisji do atmosfery C O dwa wzrósł z ośmiu do dziewięciu procent w ciągu ostatnich paru lat do dwunastu do trzynastu i za chwilę staniemy przed dylematem, czy zamykać, zamykać elektrociepłownię, cementownię, żeby zmieścić się w limicie dwieście dziewięć milionów ton C O dwa emisji, no to popatrzmy, jakie tu mamy rezerwy. I tą mądrą rezerwą jest co? Budowanie transportu drogowego do linii kolejowych i tworzenie współdziałania pomiędzy transportem drogowym i kolejowym. Nie da się poprawić stanu funkcjonowania kolei bez potężnych środków inwestycyjnych, w tym także na bieżące utrzymanie. I tutaj i po stronie dróg nie widzę i dlatego mówię, że i po stronie dróg, i po stronie kolei, a ta dyskusja, którą ostatnio mieliśmy, kiedy to mieszkańcy kibicowali, czy zdejmą z kolei i dołożą do mojej drogi, jest po prostu bez sensu.
Widzi pan te środki?
Nie wolno zdejmować w polskich warunkach z infrastruktury, dlatego że idea taniego państwa w infrastrukturze powoduje, że mamy infrastrukturę nijaką, nieadekwatną do potrzeb i za chwilę będziemy rozmawiać o zamknięciu siedmiu tysięcy kilometrów linii.
I znowu okazuje się, że idea taniego państwa zgrzyta. Tiry na tory. O co chodzi, czego żądacie?
Dzień dobry, reprezentuję Instytut Spraw Obywatelskich, który jest organizatorem kampanii Tir na Tory. Chodzi nam głównie o, o promocję transportu kombinowanego i, i, i przeniesienie większej ilości przewozu towarów na, na kolej.
Dlaczego chcecie przenosić na kolej te towary?
Z kilku powodów. Po, po pierwsze, żeby jakby ułatwić życie mieszkańcom, kierowcom samochodów osobowych.
Czy to będzie droższe, czy tańsze? Czy tiry poprzez kombiterminale sadowione na pociągach i w ten sposób transportujące różne towary będą tańszym środkiem przemieszczania się tych towarów, czy droższym?
Odpowiem w ten sposób. Na zachodzie, znaczy w krajach, w których jakby transport intermodalny jest bardziej rozwinięty niż w Polsce, sytuacja, normą jest, że jest to dotowane z budżetów państw, więc
A, czyli znowu pieniążki z budżetu.
wie pan, no, wydaje mi się, że sytuacja, w której w tej chwili jesteśmy, gdzie jednak transport drogowy jest dotowany, albo też nie ponosi do końca kosztów internalizacji, kosztów zewnętrznych, więc jest troszeczkę chora.
Czyli wy chcecie od ministra Rostowskiego, tego, który zabrał teraz nasz, część naszych emerytur, to wy chcecie pieniędzy na to, żeby dotował tą akcję jeżdżenia tirów torami.
No nie wiem, to wydaje mi się, że to jest zbyt daleko posunięte uproszczenie.
No to skąd te pieniądze?
Wystarczy bardziej rozsądna polityka transportowa państwa i jakby dostosowanie się do, do zaleceń Unii Europejskiej, która wyraźnie mówi, żeby sześćdziesiąt procent wydatków na infrastrukturę ogólną y, przeznaczone było na drogową, a czterdzieści procent, dokładnie tak, takie troszeczkę y, wyjęcie z, jednego, z jednej skarbonki i przerzucenie y, do drugiej.
Czyli konkretnie? Czyli przeszeregowanie. Czy ludzie was popierają?
Akcja cieszy się bardzo dużą popularnością i, i poparciem społeczeństwa. W tej chwili mamy już ponad czterdzieści tysięcy podpisów pod petycją.
Najpierw są chyba dwie różne rzeczy, tak? Jest najpierw rynek z magazynowaniem, tak? I rynek polski nie jest słaby, ale teraz ta gospodarka polska idzie ponownie do góry dość szybko i potrzeb klientów jest coraz większe. So myślę, że z tym nie będzie w ogóle problemu. Drugi punkt to jest ten transport, tak? Transport dziś wiadomo, że w Polsce jest coraz, coraz gorzej z tym tematem.
Mówimy o transporcie drogowym.
Tak, drogowym, dokładnie tylko transport drogowym, międzynarodowym i też narodowym, tak? Jest problem po prostu, aby znaleźć firmy, tak, które mają naczepy, aby wywozić ten towar, tak? Ale z naszej strony mamy ten plus, że będziemy w stanie mieć inwestycję z Francji tu w Polsce, aby kupić swoje naczepy, tak? I tu widzimy, widzimy po prostu naszą szansę, tak?
A słabość infrastruktury drogowej nie jest dla państwa problemem?
Oczywiście, że to jest problem, tak? To jest problem tu w Polsce, ale główna logistyka, tak, i główna produkcja w Polsce jest albo tu na Śląsku, we Warszawie, w Poznaniu i tu drogi nie są najgorsze, tak, w Polsce, tak, moim zdaniem. So, myślę, że będzie coraz lepiej. Teraz są te inwestycje zrobione, tak, te różne autostrady na przykład na Euro dwa tysiące dwanaście. Myślę, że będzie tylko coraz lepiej z tym, nie?
Jak Państwo widzieli, jak Państwo słyszeli, pomysł na to, żeby dużą część transportu drogowego przenieść w Polsce na koleje, przegrywa. Przegrywa przede wszystkim dlatego, że za transportem drogowym stoi olbrzymie lobby, lobby budowniczych dróg i autostrad oraz producentów i serwisantów samochodów. Co jest najlepsze dla statystycznego Polaka? No, na to pytanie najtęższe głowy starają się znaleźć odpowiedź. Odpowiedzcie Państwo sobie sami, czy spaliny samochodowe i tłok na drogach, czy może tańszy transport kolejowy, ale może per saldo nieco droższy, bo jednostkowo kosztuje to drożej. No, o tym mówiliśmy w dzisiejszym programie i niestety nie udało się kompletnej, pełnej odpowiedzi nam znaleźć.